Siemaneczko, z tej strony Tadek, witam was w grze Twierdza HD. Będzie dzisiaj misja 14, Górska Przełęcz.
Wieprz tymi słowami zwrócił się do kmieci znowu podbitego hrabstwa.
Wasze ziemie są teraz moje i macie słuchać moich rozkazów. Będziecie płacić wysokie podatki i żałować, że się w ogóle urodziliście. Jeszcze dziś wyruszam stąd wraz z królem i wkrótce dobijemy do naszych brzegów. Twoje nieustanne ataki będą stanowić dla nas doskonałą zasłonę. Przybędziemy ci na pomoc z posiłkami, jak tylko będzie to możliwe.
Groźba ze strony armii wilka była coraz bliższa. Zdecydowałeś się wbić klin między wrogów, atakując jedno z hrabstw wieprza. Wieprz słynie z tego, że rzuca do walki wielkie masy ludzi i nie wraca do domu na tarczy. Wróg najprawdopodobniej będzie miał ogromną przewagę liczebną. Musisz więc mądrze wykorzystać ukształtowanie terenu. Zwiadowcy donoszą, że wysoko w górach odkryli fort leżący na niedostępnej przełęczy. Jeśli obsadzisz go swoim garnizonem, hordy wieprza najprawdopodobniej będą próbowały cię stamtąd wykurzyć. Nasi tajemniczy sprzymierzeńcy nadesłali nam nowe plany. Tym razem przedstawiają one balistę, czyli machinę, którą można umieszczać na szczytach dużych wież. Balista powinna dowieść swych walorów w boju przeciwko machinom wojennym wieprza.
No i dobra, mamy dostęp do machin obronnych. Teraz gdzie tu jest jakieś wejście, z którego on będzie do nas leciał? Dobra, jest tutaj. On może do nas jakoś wejść, pomijając ten nasz cały teren. Chyba nie. Zobaczmy, jak zamknę tu bramę.
Czego ci trzeba?
Nie, dobra. Czyli ta brama to jest główne wejście. Okej.
Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy. Kawałek drogi.
Idziemy tutaj chłopaków.
Tak? Wiadomość od wieprza.
Drżyj. Nadchodzę, aby cię zabić.
Kawałek drogi. Kawałek drogi.
Dobra, tak zrobimy. Dobra, tu broń produkują, całkiem fajnej ilości nawet.
Czekamy na rozkazy.
Wiadomo, nasze kusze interesują, przy czym... A, fajne miejsce jest.
Zapasy w naszym spichlerzu. Wojska wieprza atakują.
Tutaj zbieranko różnych rzeczy. Zobaczymy, co tam się dzieje.
Nie można tutaj tego za mało nie można tutaj tego obiekt mógł funkcjonować.
No, zobaczmy, co tam idzie. O kurczę.
Mój panie, czekamy na rozkazy. Tak? Tak jest, szef.
Możesz dokąd
Łucznicy w gotowości. Wróg taranem atakuje naszą bramę.
Czego ci nie wyjaśnię? Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Nawet się nie zorientują, że już są śledzi. Tak jest, szef. Czego ci trzeba?
No i powiem, całkiem sporo go tutaj przyszło.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Odparliśmy ataki wroga.
Jest jakoś tak śmiesznie. Pojedyncza grubość tego muru jest.
Mój łuk będzie ci służył. Kawałek drogi.
No jedyneczkę naciśniemy, to jest najszybciej, jeżeli chodzi o anulację tego, co się dzieje. Wow, jakie ogromne ilości żelaza.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować. Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Trzeba będzie to jakoś rozwiązać. Tu widzę, że bardzo szybko nam będzie brakować jedzenia z racji tego, że no, oni muszą aż tam na dół po to jedzenie chodzić. Ze 3 albo ze 4 chaty. <clears throat>
Potrzeba drewna.
No właśnie, drewno się skończyło. W ogóle wiecie co, nie róbcie mi tych pik, bo to jest bezużyteczne w tym momencie. Nie będę się próbował oszukiwać, ale to do niczego mi się w tym momencie nie przyda. Dobra. Mam blisko, to nie zauważyłem. Zobaczmy.
Lud czci twoją osobę, panie.
Popularność. Jest jeden, ten te piwo tak się średnio chodzi.
Zbrojownia jest zapełniona.
Potrzeba drewna.
Tak jest, szef.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Tak jest, szef.
Dobra, tutaj pyk, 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 zaraz dorzucimy 4 kolejnych. O.
Czekamy na rozkazy.
Ja mogę tutaj robić w ogóle tarczę na tej mapie? Aczkolwiek obstawiam, że nie.
Wasza łaskawość?
Czego?
O, mogę. No dobra, to wjeżdżają tarcze, nie?
Przegrupować się na stanowisko. Mój panie! Kawałek drogi. Jakieś polecenia?
No dobra, gdzie to jest jakiś kamień w ogóle?
Zwiadowcy donoszą, że silny oddział wojsk wieprza maszeruje w naszym kierunku.
Bo jakby się uprzeć, to i nawet tu można by było, wiecie, zrobić, żeby strzelać do niego, ale no dobra. Problem jest taki, że nie widzę żadnych tutaj miejsc, gdzie mógłbym sobie porobić, że tak powiem, kamień. Bo tu chyba nie ma na tej mapie w ogóle takiego miejsca, coś mi się wydaje.
Wojska wieprza atakują.
O, to jest coś krzywo. Chociaż nie, dobra, to już jest normalnie. No ale ile wleźć, to tam.
Kopalnia żelaza musi być zbudowana na złożu żelaza.
To muszę przesunąć. Dobra, dobra, zobaczmy, co tam się dzieje.
Czekamy na rozkazy. Wyruszamy.
O, chłopaki, wydam...
Tak? Już tam zmierzamy.
Dobra, nawet nie podejdzie.
Łucznicy w gotowości.
A to?
Strzały gotowe. Wróg taranem atakuje naszą bramę.
Nie, co to przed chwilą miało być? O, wyginęli?
Mój łuk będzie ci służył.
No właśnie, tu jest przejście, nie?
Tak jest.
Czy nie? Dobra, tu nie ma przejścia.
Jak możemy pomóc?
Ale te tarcze muszą jednak wjechać, bo widzę, że chłopaki giną.
Buduję sprzęt oblężniczy. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Buduję sprzęt oblężniczy.
Dobrze, że on nie idzie wszystkim naraz, bo jakby poszedł na nas wszystkim naraz, to mogłoby być niebezpiecznie, a tak to...
Nie można. Buduję sprzęt oblężniczy. Tarcza przygotowana. Pozycja tarczy jest korygowana. Przygotowana. Tarcza przygotowana. Pozycja tarczy jest korygowana. Mój panie!
My są pałkami.
To za dużo to się na tej mapie dziać nie będzie. No bo inaczej, nie za wiele będzie czasu na działanie tego przeciwnika.
Brak miejsca w zbrojowni.
O.
Tak jest.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów.
Zaraz sprzedam te
Został pokonany.
Ser.
włócznie. No i zaraz kupimy to. To sobie kupimy. Okej.
Potrzeba nam nowych rekrutów.
Uwaga!
Jak można handlować, to trzeba to wykorzystać.
Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy. Tak?
To co się stało?
Czego ci trzeba?
No dobra.
Łucznicy w gotowości.
Myślałem, że się nie ruszy z miejsca.
Kawałek drogi. Mój łuk będzie ci służył.
Dobra. To trzeba ponaprawiać.
Pyk, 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 pyk. No i dobra, nie mam więcej kamienia. O, chłopaków tylko jeszcze byśmy tam wysłali.
Wasza łaskawość? Wasza łaskawość?
Akurat trzech może być.
To całkiem spory dystans.
Zanim oni tam dojdą, to ja sobie no spokojnie tutaj
Nie masz wystarczająco dużo złota, aby móc szkolić czeladników.
coś sprzedam. No, można metal sprzedawać, więc pytkę. Czyli można było jechać w ogóle na tej misji na metalu.
Uwaga! Tak jest, czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Mój panie.
Kawałek drogi.
Dobra, zapraszam tam panowie. Jak to z tym piwem jest?
Uwaga!
+1, trochę mało. Jak to jest jeden?
Nasze zapasy żywności kurczą się.
No właśnie, z jedzeniem tak się obawiałem, że będzie w końcu go za mało. W sumie już jest.
Zwiadowcy donoszą, że silny oddział wojsk wieprza maszeruje w naszym kierunku.
No ładna ta mapa jest. <clears throat> Fajnie by było można, wiecie, coś sobie tam pyknąć. W ogóle coś wam pokażę, bo no, po tej misji w sumie jeszcze wam coś pokażę.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Że można edytować sobie samemu tę misję. Jak na przykład ktoś by chciał w jakąś mapę zagrać z kampanii, to jak najbardziej można.
Tak jest. Czego ci trzeba? Jakieś polecenia? Ruszamy na tych wojska wieprza atakują.
Jest na to pewien myczek. Zaraz.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Może, wiadomo, że jak ktoś dużo gra, to pewnie nie będzie zaskoczony.
Tarcza przygotowana.
Ser?
Tarcza przygotowana. Tarcza przygotowana. Tarcza przygotowana.
Na ramię broń!
Czekamy na rozkaz.
O.
Tak? Wyruszamy.
Gotowi do boju, sir.
Nie zdążyli dojść w ogóle.
Na pozycjach. Szybki marsz!
Tarcza przygotowana.
No dobra, idź tam.
Pozycja tarczy jest korygowana. Łucznicy w gotowości.
Pomóż. O, tutaj pięknie zaorają, to w ogóle zanim podejdzie. Myślałem, że te tarany jakieś takie wytrzymalsze są, ale jak widać, wydawało mi się.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Tylko. No, tak już możemy te kusze kupić, to tak naprawdę przeciwnik nie ma szans, żeby tutaj szturmem wziąć nasz zamek. O, tak nawet go nie dotknęli, no, nasz tam dotknęli, można powiedzieć, że coś tam uderzył, ale tak poza tym to niewiele.
Za mało pracowników. Kopalnia żelaza musi być zbudowana na złożach rud żelaza.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Funkcjonować. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Tutaj chyba tym dwóm panom podziękujemy zaraz. A, tutaj ten kawałek akurat tak się kleił, że przyblokował nam. O, fajnie się jeszcze zmieściło. W ogóle już się chyba nic ciekawego nie dzieje. No, atakujemy tutaj trochę. No dobra, zaraz kupimy kamień i naprawimy tam te uszkodzenia. Dobra.
Lud czci twoją osobę.
Żywność jest... Aha, bo są dwa rodzaje żywności. No to dobra, okej. Chmiel strasznie powoli za to widzę robią.
Obrońcy zamku trzymali się dzielnie.
Tak jest, szef.
Dobra, sprzedamy może pałki. Kupimy za to kuszę. Co tam możemy jeszcze sprzedać? No wiadomo, żelazo. Miałem kupić. Dobra, 15 starczy, myślę. Tu kupmy trochę więcej tego, bo
Tak jest, szef.
Potrzeba nam broni, ser.
miałem w ogóle ustawić gdzieś tutaj produkcję czegoś poza łukami. Tutaj niech robią.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika,
Dobra.
Uwaga!
ser.
Wyruszamy!
A niby kasy nie ma. Zaraz to rozwiążemy.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Mój łuk będzie ci służył.
Kawałek drogi.
Znaczy ja mogę rowów ze smołów już używać. Nie, dobra, nie ma tego. Jest most zwodzenia, ale nie można kopać tego. Fosy. Logiczne.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Wiadomość od wieprza.
Śmieszna sprawa.
Przerobię cię na karmę dla
No, mógłbym tutaj zbudować albo gdzieś tu,
Moi ludzie zmiażdżą wszystkie twoje kości.
albo gdzieś tutaj, no. A, miałem naprawić, dobra. No nie wiem, kolegą bym cię nie nazwał. Więc powiedzmy, że no raczej nie, ziomeczku.
Mój panie! Już tam zmierzamy.
Dobra, idziemy tam na górę.
Wojska wieprza atakują.
A, coś mi się tam wybrało.
Ruszamy natychmiast.
Dobra, idziemy.
Tak jest, szef.
Co teraz idzie? Trzy oddziały inżynierów większe, ale nie za bardzo wiem gdzie... No, nie dowiemy się, co chcieli zrobić. No chociaż nie, no czterech szło, to na bank chcieli zrobić drugą tą. Ła, co tu się z nimi dzieje, nie? No to nawet nie podjedzie. No, nawet to zniszczą, zanim ruszy w ogóle. <laughs> Można powiedzieć, że równocześnie rozwalili, nie? No tutaj pięknie, na wieżyczkach. Nasz bronią tarczę, więc bez problemu. O, aczkolwiek się przedarli. Szkoda, bo tutaj miał mało żyć i wyłączył mi pułapkę, że tak powiem. I pyk, pyk, zaraz ich nie wejdzie. No to jest ostatni atak. Nalajcie. <laughs> Dobra, idą pałkarze. No już jest GG, w sumie już nawet nie ma.
Ataki wroga.
Możemy się nic nie robić, no. Nie przebili się nam nawet przez ten pierwszy ten, więc no mówię, relaksująca rozgryweczka. No i co, zwycięstwo, tak? Jestem gotowy na ten napis. Może gra dała trochę więcej czasu.
Wiadomość od wieprza.
Zadzierasz ze mną? Zapłacisz za to! Zapłacisz!
No i zwycięstwo.
Zwycięstwo!
O, 4% stracone.
Wojna utknęła w martwym punkcie. Choć udało ci się opanować jedno z hrabstw wieprza, nadal czułeś na plecach oddech wilka, który właśnie zagarnął dawne ziemię węża.
Czyli co ty tutaj, po prawej? Aha, on tutaj nam zajmuje. Nie wiem dlaczego, ale... Myśmy tak w sumie z tyłka to zajęli, jakoś tak dziwnie to jest rozrzucone. Nie wiem, czy może to jakoś inaczej wyglądało na oryginalnej mapie? W sensie na tej wersji angielskiej, bo tam jest chyba Wielka Brytania wtedy, to może tam jakoś inaczej to przejmowanie wyglądało, bo to no, tak naprawdę jakoś tak odklejone jest. My jesteśmy tu otoczeni, tutaj są te ziemie otoczone, tu też jakoś tak w sumie odczepieni są. Raczej to mi się wydaje, że to powinno być gdzieś blisko siebie. Nie wiem, czy wtedy na tej właśnie wersji angielskiej, czy nie miało to więcej sensu to przejmowanie, ale nie pamiętam. No dobra, to ja to pominę, bo nie chcemy. Tu wytyczając nowy szlak będzie. No chodzi mi o to, że ogólnie misje możemy sobie wrzucać te tutaj z kampanii do edytora je można wrzucić. Przez co możemy je później edytować, te misje.
Wczytywanie.
Widzicie, tutaj na przykład mam tą całą mapkę, w której mieliśmy do zrobienia tą misję, żeby po prostu tutaj zrobić te kościoły i tak dalej.
Dokąd tym razem?
No widzicie, że ja już tutaj w ogóle sobie zedytowałem. Jest to po edytowaniu moim. I tutaj jest żelazo, nie? I na przykład taką misję możecie edytować nie tylko właśnie o wygląd samej mapy. Tutaj też jest z takich rzeczy ciekawych to nie wiem, czy to jest normalnie, ale gdzieś tu powinno być zrzeczenie się zamku. O, brak wroga na mapie i edytuj działanie. I to jest chyba mapa, na której jest coś takiego jak zrzeczenie się zamku, gdzie normalnie nie ma w tego w wydarzeniach, które możemy wykorzystać w momencie, jak robimy mapę. To taka ciekawostka. Też są jeszcze jakieś takie kilka takich wydarzeń, których tutaj nie ma, więc też troszkę liczę, że w momencie, jeżeli wyjdzie ta wersja definitywna, czy ta ostateczna, czy jak zwał, tak zwał, będzie też tutaj coś takiego, że oni dodadzą te wszystkie brakujące, bo tutaj jest też coś takiego, że na jednej z misji Bodajże to jest misja, bez zapisywania. To jest misja bodajże tutaj, jeżeli chodzi o inwazję i to jest jedna z tych takich map starych, bo to widzicie, nawet te misje są. Starych map. Nie wiem, czekajcie, czy to jest obrona ojczyzny? Zaraz jeszcze tak sobie tutaj spojrzę. To też jest robiona mapa. Ale chyba tak, chyba to jest obrona ojczyzny. I tu jest coś takiego, że król wysyła nam łuczników i przychodzą fioletowi łucznicy. To jest chyba jedyne miejsce, gdzie tacy łucznicy się pojawiają, takiego koloru, nie? Tam wiadomo, normalnie w kampanii nie ma tego koloru, ale na przykład właśnie tutaj jest ten kolor. No i na przykład jeżeli sobie edytujecie taką mapę, tam co chcecie, możecie też odblokować inne jednostki, które na tej mapie normalnie nie występowały. I zobaczcie, to jest sama właśnie mapa, którą przed chwilą widzieliście. Ja sobie ją zedytowałem i tak dalej. I tutaj normalnie nas atakuje wieprz, nie wieprz, tu wilk, nie wilk, boż. Wąż nas atakował. Ja tutaj bardziej w ramach sobie takiego relaksu tą mapkę odpaliłem i gość normalnie tutaj nas atakuje, a tutaj do naszej... Ja mógłbym wyjść i go zabić samymi <laughs> rycerzami, których mam normalnie, jak widzicie, odblokowanych, nie? I gdzie oni tutaj... No, widzicie, jest wszystko tarcze, wszystko, sklepik gdzieś tu jest. W sklepiku wszystko jest dostępne, ja mogę handlować zbrojami, mogę robić właśnie rycerzy, tak jak widzicie.
Potrzeba nam broni, sir. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
I można powiedzieć, że for fun tak naprawdę ta misja jest, no bo wiadomo, że oni tutaj nie mieliby z nami większych szans i nie mają w sumie, jeżeli atakują. I cały czas jest z racji tego, że tutaj jest pobłogosławieni 75%, no ta misja się tak naprawdę nie kończy, dopóki ja ich nie pobłogosławię. Myślałem początkowo, że te jakby ataki węża zaczną się robić coraz silniejsze, ale nie, on tutaj przychodzi cały czas taką niewielką liczbą tych swoich wojowników, no i to bez problemu jesteśmy się w stanie obronić. O, dodatkowo też taki myczek tutaj jest, tutaj jak zrobicie na wysokość tego, tą kamienne schody, no to oni będą właśnie tak przechodzić, bo na początku ja robiłem coś takiego, że robiłem tak i całe to zejście robiłem od tego kamyka, ale się okazało, że to nie ma sensu, bo oni, widzicie, muszą tu wejść i zejść z tej tutaj górki, więc jeżeli robimy coś takiego jak tutaj, to jest o wiele skuteczniejsze, lepsze moim zdaniem, nie? Tylko że wtedy po prostu, żeby coś takiego zrobić, czyli liczymy sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć chyba to było. Na piątym to stawiamy i wtedy, oj, wtedy to wygląda jakoś tak.
No i to jest wtedy na styk ta drabinka, nie? Czyli trzeba po prostu odsunąć ten kamienny murek, zacząć go budować i żeby ten dochodził tutaj, to wtedy nam gra właśnie w taki sposób przeciągnie i fajnie mamy to wyglądające zejście. No i o wiele, wiele, wiele szybciej oni nam przynoszą tutaj na skład te, powiedzmy, tą pszenicę, niż jakby, powiedzmy, tu dołem gdzieś chodzili i tak dalej, nie? Myślałem, że zaatakuje nas, ale widzę, że niestety się w tym momencie nie wybiera wąż. Nie wiem, czy może się w ogóle te jego ataki skończyły, bo to też ja nie wiem, jak to tam wyglądało na tej mapie. Więc jeszcze sobie zobaczmy, jak to wygląda.
Udajesz.
Czytajmy tą mapę, ale w edytorze.
Wczytywanie.
Ogólnie, żeby mapy w ogóle mieć możliwość wczytywania, je edytować, to w tym folderze, gdzie są mapy, musimy zmienić nazwę. Czyli on oryginalnie się nazywa Mission 10, nie? To zmieniamy sobie na przykład, nie wiem, Mission 10, robimy kopię najlepiej, wiadomo, żeby nie uszkodzić sobie. Robimy kopię tej mapy i chyba nawet jak już skopiujemy, to ona będzie miała dopis kopia, więc już samo to będzie powodowało, że nie będzie problemu z jej edytowaniem.
Wczytywanie.
Ona się właśnie tutaj pojawi i możemy sobie edytować ten cały scenariusz. I tutaj inwazja, widzicie, tutaj niewielkie te oddziały są. Ja nie wiem, jak to działa, kiedy jest wyższy poziom trudności, w jaki sposób gra to przelicza, tą całą inwazję. Tutaj, jak widzicie, inwazja jest 1154, inwazja 1153 i tutaj jest inwazja 1156. Ona ma być powtórzona 36 razy. Powtórz 36 czy 36, co 3 lata? On powtarza ten atak? Chyba coś takiego. Tak to chyba wygląda. Autobinks, nie wiem, co to znaczy. Nie mam pojęcia, co to ma, bo do tego też widzicie, nigdzie tego tutaj nie ma. Nie wiem, czy Autobinks to znaczy, że on nas chwilę, bo to wychodzi tak luty, marzec, że tak jakby przed atakiem on tu nam coś mówi, typu, że wiecie, coś tam atakuje ciebie. Bo tutaj zobaczcie, że tutaj jest włączony, wyłączony, wyłączony, włączony, więc nie wiem, co tutaj do końca, o co tu chodzi. No to w ogóle jest czas, żeby mógł powiedzieć, nie? Przed atakiem. I to jest, ach, czas umierać i po czym mamy te ataki. No, ale tak ogólnie wygląda właśnie ten cały tutaj edytor scenariuszy. On jest całkiem, powiem wam szczerze, rozbudowany jak na chyba tamte czasy. Nie pamiętam też dużo edytorów z wielu gier, ale na przykład ze StarCrafta chociażby, bo to jedynka wtedy była, to mi się wydaje, że trochę trudniejszy był w zrozumieniu, chociaż tam no dużo więcej można było zrobić niż tutaj. Ale tu jak chcecie, może gdzieś tam na przykład się podoba wam jakaś właśnie mapa w kampanii, tak jak na przykład mi się podoba ta, to można ją edytować i przerobić ją na coś, co tam chcemy. Nawet jeżeli byśmy się uparli, to można przerobić ją chyba na te całe takie ekonomiczne, coś takiego, czy chociażby dodać je do tego całego zestawu map kampanii czy ekonomicznych. I teraz nie wiem, jaki to był skrót. Chwilę, ja sprawdzę sobie. Stronghold to by było chyba. Jak zmienić rodzaj mapy? Tutaj pytania na internecie. Jak zmienić prędkość gry? Dobra, już wam mówię. To jest Alt i do tego przecinek. Na dole po prawej przy shifcie tam macie kropkę, znak zapytania i jest też przecinek. Wciskacie sobie to i macie możliwość zmiany w ogóle tutaj wszystkiego. Dla jednego, czy dla trybu wieloosobowego inwazja, czy ekonomiczne oblężenie. Przecież tutaj to mnie ciekawi. A, w ten sposób. <laughs> To spoko. <laughs> Nagle mapa się powiększyła o tutaj ten kawałek. No w sumie ej, to jest, powiem wam, ciekawa rzecz, ciekawa rzecz. Może możemy sobie, powiedzmy, edytować jakieś tam map, nie? Nagle tutaj ciach. <laughs> Mamy dodatkowe, powiedzmy, po każdym kawałku tutaj 50 tych punktów. No ale dobra, dobra, już nie kombinuję tutaj z edytorem. Jakbyście chcieli, to tam kiedyś bardziej to pokażę ewentualnie. Lub może sobie kiedyś zagramy <laughs> kampanię z odblokowanym wszystkim od samego początku, ale to zobaczymy. To tyle w tym odcinku. Ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym. Siemaneczko.